Witajcie Wielkopolsko!
Witajcie Wielkopolsko! Hej, jestem Kamil.
Cześć, a ja jestem Grzegorz.
Hej, od kilku miesięcy pracowaliśmy, by przedstawić Wam nowy koncept hurtowni kostki brukowej we Wrześni.
Będzie to nowe miejsce na mapie Wielkopolski, na którym będziecie mogli zobaczyć swój taras, podjazd oraz ogrodzenie na ekspozycji, która jest czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Sprzedaż kostki brukowej prowadzimy na terenie całego kraju, a nasze działy inspiracji i projektów pomogą Państwu w doborze jak najlepszych produktów.
W naszej ofercie posiadamy ponad tysiąc pięćset produktów, więc macie pewność, że znajdziecie coś dla siebie.
Już szóstego kwietnia otwieramy dla Was nowy punkt we Wrześni. W planach mamy pokazy najróżniejszych maszyn, od koparek tych małych oraz te duże oraz inne specjalistyczne maszyny drogowe.
Ale to nie wszystko. Na otwarcie punktu we Wrześni przygotowaliśmy masę konkursów. Jednym z nich będzie możliwość przejażdżki naszym galeriowym Ferrari. Dlatego z chęcią zapraszamy na otwarcie punktu we Wrześni.
Wejdźcie na naszego Facebooka, Instagrama oraz TikToka. Codziennie będziemy coś dla Was wrzucać.
Aby wziąć udział w konkursie, należy kliknąć Weź udział w wydarzeniu pod profilem GaleriaKostki Września na Facebooku.
Tak, oraz szóstego kwietnia pojawić się u nas. Do zobaczenia!
Widzimy się!